Cześć, witajcie serdecznie, tutaj Estera z Dziennika Muzyka i witamy Was w kolejnym odcinku z kategorii Jak oni ćwiczą i czy ćwiczą. Dzisiaj ze mną jest dyrygentka Sabrina Stachel. Cześć.
Cześć.
E, Witajcie, witaj serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym ćwiczeniu, o tej praktyce. I często jest tak, że przychodzimy na próbę z, z, z dyrygentem, czyli próbę orkiestry po prostu. No i mamy takie myślenie, że dyrygent oczekuje. Dyrygent od nas wiele oczekuje, żebyśmy jakoś tam się zaprezentowali, ale czy, zacznijmy od takiego potężnego pytania, czy dyrygenci wiele od siebie oczekują?
Myślę, że powinni od siebie oczekiwać, żeby się w ogóle rozwijać. Także skoro oczekują od muzyków jakichś rezultatów, to myślę, że sami powinni stanąć na wysokości zadania. I ogólnie od dyrygentów bardzo dużo się wymaga i kiedy sobie o tym czasami myślę, to ogarnia mnie przerażenie, bo tych rzeczy jest tak dużo.
Mhm.
Musi dyrygent mm, radzić sobie z ludźmi, z, mm, znać się na tych ludziach, umieć nimi zarządzać, musi znać się na instrumentach, y, zapoznać się z utworem w perfekcyjny sposób, musi dobre mieć ucho, musi dobrze kojarzyć, co się dzieje w utworze.
Mhm. Mhm.
Jest bardzo dużo rzeczy, na które...
Jest wielofunkcyjny.
Tak, tak. I to nie da się być y, super na każdym z tych poziomów, ale na szczęście można poświęcić się rozwojowi i kilka lat poświęcić na, na szkolenie.
Na szkolenie się, na, na szkolenie, na doskonalenie się. Czyli w skrócie mamy, że dyrygenci ćwiczą, koniec. <laughs> Dyrygenci muszą doskonalić swoje umiejętności. Jak ty się przygotowujesz do takiego spotkania z orkiestrą? Na przykład y, ćwiczysz na jakimś instrumencie, czy słuchasz nagrań, czy wszystko wyobrażasz sobie w głowie? No bo to jest tak, że powiedzmy jak ja się przygotowuję na spotkanie z orkiestrą, muszę zagrać na fagocie swoją partię, no to przeglądam tam, gdzie jest napis solo, y, wyćwiczę to solo, potem okazuje się, że gdzieś indziej też jeszcze mnie słychać i <laughs> tak, reszta poleci ćwicz nutki jakieś tam.
Mhm. <laughs> Okej. A reszta poleci.
I teraz i, i mamy jakąś taką jednoliniową partię, nie myślę na początku aż tak, okej, tu gram z tym. A ty musisz mieć fokus na całość, na wszystko. Jak się do tego przygotowujesz?
Tak. Rysuję sobie tą mapę yy, w wyobraźni. Otwieram najpierw partyturę. Staram się nie zaczynać od słuchania nagrań.
Mhm.
Robię sobie takie ćwiczenie dla swojej wyobraźni. Więc odczytuję kolejne głosy, zastanawiam się nad każdym z nich osobno. Czytam partię fagotu, potem partię klarnetu, oboju, fletu, potem całą grupę naraz na przykład.
Mhm.
Albo porównuję sobie fagot z kontrabasem, co mają tam podobnego na przykład, albo z kotłami.
Mhm. Mhm, mhm.
I robię sobie takie różne zestawienia w wyobraźni i na podstawie tych pojedynczych partii tworzę całą mapę. I później zapamiętuję to, tę całą stronę w partyturze wzrokowo.
Mhm.
I potem już, kiedy prowadzę próbę, to tylko zerkam na tą stronę na tą mapę, którą sobie wcześniej wyobraziłam.
Okej.
I te głosy układają już mi się w wyobraźni. Już wiem, co ma zabrzmieć.
Wow.
Jakby wyobrażam je sobie w głowie.
Mhm.
Śpiewam je, każdą partię z osobna gram sobie na pianinie, <clears throat> potem ją powtarzam głosem. Yy, I tak to wygląda. Potem dopiero odpalam nagrania i yy, nie dyryguję podczas <laughs> słuchania tych nagrań, tylko yy, obserwuję, co się dzieje w partyturze i zwracam uwagę na detale, czyli co inny dyrygent robi z tym utworem, jak on to interpretuje.
Mhm.
I słucham sobie kilku nagrań i porównuję sobie po prostu te interpretacje. I to służy mi raczej do tego, żeby złapać jakąś inspirację, żeby sobie lepiej jeszcze wyobrazić tę stylistykę kompozytora. Natomiast cała praca tak naprawdę polega na wyobraźni i na tym, co ja sobie ułożę w głowie z tej partytury, co ja z niej odczytam, jak z księgi.
Mhm. Wow. Podziwiam to i szczerze mówiąc e, biorę to dla siebie, bo często jest tak, że, że my instrumentaliści tylko po prostu nuty, coś tam i nie myślimy o tej całości, a fajnie właśnie jest uruchomić tą wyobraźnię.
<laughs> Super. Tak.
Ostatnio też zauważyłam, że jak coś ćwiczę w głowie, sobie wyobrażam, że tam po prostu jakoś przykładam to na, na to tylko, co jest w głowie, to potem dużo lepiej się to układa ostatecznie w realu. No więc y, mówimy o tym, że dyrygent jest, y, brzydko mówiąc, wielofunkcyjny. Wie, na wielu obszarach e, musisz jakby poznać tą orkiestrę, prawda? Tak jak mówię, że y, właściwości różnych instrumentów, y, jakby jaką chcesz barwę osiągnąć. Tak. Jak, jak nadajesz ten taki indywidualny charakter?
Mhm. Wydaje mi się, że charakter i całe brzmienie, które udaje mi się uzyskać mm, dzięki orkiestrze, jest związane z moją osobowością może?
Mhm.
Nie jestem tego pewna, tak mi się wydaje. Jak obserwuję innych dyrygentów, kiedy prowadzą koncerty, próby, to nawet ta sama orkiestra za każdym razem brzmi inaczej i zawsze się nad tym zastanawiam, od czego to zależy. I wydaje mi się, że to zależy od indywidualnej wyobraźni, może właśnie, albo jakiejś osobowości tego dyrygenta, od gestów, od tego, jak on układa te dłonie, jaką ma mowę ciała. Wydaje mi się, że, że z tego orkiestra czerpie i kształtuje to swoje brzmienie. Hmm, no trudne.
Mhm.
<laughs> Trudna sprawa. Więc y, moje brzmienie indywidualne chyba zależy ode mnie, od tego, jaką jestem osobą.
Mhm. I też jak sobie ty wyobrażasz, kształtujesz cały ten utwór, prawda?
Chyba tak.
No teraz mówimy o, o tych takich e, idealnych momentach, ale jak to jest, że na przykład właśnie ty już wiesz, jak, jak, jak to będzie wyglądać, wyobrażasz to sobie, wszystko jest zaplanowane w głowie, przychodzisz na próbę, a orkiestra swoje.
Każdy, tam ktoś fałszuje, ktoś, to jest taki scenariusz jak z filmu, że nic się nie udaje, nie? Jak sobie z tym radzisz? Jak, że tak powiem, dopingujesz tę orkiestrę, żeby jednak poszła za tobą?
Mhm. Przygotowując się do prób, zawsze zakładam, że coś może nie wyjść i wtedy mm, staram się przewidzieć, który fragment jest na przykład trudny do zagrania dla jakiejś grupy, na przykład coś jest bardzo wysoko dla fagocisty, albo coś jest super trudne technicznie dla drugiego skrzypka, albo bardzo mm, wymaga, nie wiem, jakiegoś długiego oddechu od flecistki.
Mhm.
I na przykład przewiduję sobie takie różne fragmenty, czytając właśnie indywidualnie te linijki, te partie i wtedy mm, staram się przewidzieć, co może nie wyjść na próbie. I y, jeżeli to faktycznie nie wychodzi, to wtedy mm, skupiam się na jakimś fragmencie i biorę na przykład, mm, proszę tylko kilka grup albo kilka osób, żeby wykonały jakiś fragment, żeby te grupy nawzajem siebie usłyszały. Także staram się y, jakoś dzielić te prace na fragmenty, na sekcje, tak żeby jakoś ten utwór ugryźć. Nie cały naraz, bo to jest zawsze bardzo trudne.
Mhm.
Więc w tym procesie przygotowywania się do prób zawsze staram się myśleć o tym, jak pracować z grupami mniejszymi.
Mhm. Ja kiedyś się zapisałam na zajęcia z dyrygowania. No jakoś tak wyszło, że byłam tylko na dwóch. <laughs> Nawet nie doszło do tego, że byłam ostatecznie na serio zapisana tam.
To i tak dużo, to nieźle.
<laughs> I było tak, że tam było trzeba, na początku ćwiczenie było na eine kleine, nie? I ja po prostu czułam się, jakbym, wiesz, prowadziła auto, a jednocześnie ugniatała ciasto na pizzy jakieś, nie? Po prostu tutaj y, niby tylko tak to chodzi, a ta druga ręka nagle miała tam pokazać jakąś dynamikę. Ja po prostu tam czułam, że nic się nie styka jak powinno w tej głowie. Sobie myślę, dopiero jakoś tak do mnie wtedy dotarło. Spodziewałam się, że to jest wysiłek dla, dla y, dyrygenta, że, żeby jakby sztukę opanować, ale nie spodziewałam się, że to jest aż tak y, zaawansowane. I, i, i jak to było u ciebie?
Mm.
Czy to było tak, o, chcę być dyrygentką i nagle dzium, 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 już wszystko, ręce same chodziły w tył przód.
Tak, wszystko wyszło.
Jak, jak to było u ciebie?
Och, zaczynałam jakoś, musiałam zacząć. <laughs> To były trudne początki, ponieważ faktycznie, tak jak mówisz, trzeba o wielu rzeczach myśleć naraz.
Mhm.
Więc trzeba było zacząć od totalnych podstaw. Studiowałam u profesora Kaja Bumana, który był bardzo skrupulatną osobą i zalecał ćwiczyć bardzo regularnie i bardzo dokładnie, co mnie strasznie denerwowało, bo jestem taką osobą raczej spontaniczną, chaotyczną i nagle ćwiczenie przy ścianie z monetą na dłoni wydawało mi się jakimś absurdem, ale zmusiłam się <laughs> i ćwiczyłam każdego dnia troszeczkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, właśnie takie podstawy warsztatu, podstawy techniczne. Zaczynałam od prostych rzeczy, od jednej ręki, tylko na cztery, później tylko na trzy. Później stopniowo dokładałam drugą rękę, ale oczywiście nie wychodziło mi, ta moneta mi spadała z dłoni, denerwowałam się i zaczynałam od początku. Później włączałam metronom, ćwiczyłam z oddychaniem i później stopniowo coraz więcej rzeczy do tego dokładałam. Na przykład śpiewałam sobie jedną melodię i dyrygowałam tą jedną ręką. Jak, jak próbowałam dołożyć <laughs> drugą, to już zapominałam, co śpiewam, <laughs> albo myliłam dźwięki, albo rytm.
Mhm.
Więc to stopniowo nawarstwiało się w tym moim ćwiczeniu. Stopniowo zaczęłam dodawać kolejne głosy, później drugą rękę, później już zapomniałam o tym, że te ręce pracują i później cała muzyka stopniowo zaczęła przenosić się tylko do mojej głowy i wypływała tylko z mojego wnętrza, z mojej duszy. Po jakimś czasie, po jakichś pięciu latach studiów, kompletnie zapomniałam o tych rękach, że one coś robią.
Mhm. Mhm. Automat.
Tak, stało się to automatyczne, więc y, jakoś tak stopniowo udało się osiągnąć jakiś poziom, choć nadal uważam, że bardzo wielu rzeczy nie potrafię. <laughs> Jeszcze często się mylę i zawsze przyznaję przed orkiestrą, że czegoś na przykład nie zauważyłam i lubię też pytać się muzyków w orkiestrze, co oni sądzą o tym fragmencie na przykład, albo jak ich zdaniem można coś zrobić inaczej, bo na przykład ja ufam takim muzykom, którzy mają większe doświadczenie ode mnie, bo na przykład trzydzieści lat grają w orkiestrze, albo dziesięć, a ja jestem dyrygentką dopiero od kilku lat, więc y, lubię czerpać to doświadczenie i też e- ewentualnie dopytać o coś, czego sama nie jestem pewna. Więc to jest cudowne w tym zawodzie, że cały czas się rozwijam, cały czas się zmieniam. Każdy rok jest dla mnie nową przygodą. <laughs>
To jest takie pytanie pół żartem. Czy dyrygent powinien mieć słuch absolutny? <laughs>
Absolut. <laughs> Jest tam pewnie.
Aha, no.
Tutaj powinien być, ale nie ma.
Czyli, <laughs> czyli abs- absolut to tylko tak pół żartem gdzieś na zapleczu.
Można.
To nie jest chyba konieczne, prawda?
Wydaje mi się, że miło by było mieć. Ja nie mam słuchu absolutnego i nie rozpaczam z tego powodu. Z tego, co opowiadały mi osoby, które mają ten słuch absolutny, jest to często problematyczne.
Mhm.
Wydaje mi się, że jest okej tak, jak jest.
<laughs> Jest super.
<laughs> Mam taki barwowy bardziej słuch, więc to mi też bardzo odpowiada w pracy z orkiestrą, bo ja z kolei zapamiętuję na podstawie kolorów coś, akordów, wtedy szybciej łapię barwę tej muzyki, także potrafię yy, nią lepiej dysponować dzięki temu.
Mhm. Mhm. Mhm.
A same wysokości dźwięków po prostu uczę się przy instrumencie, śpiewając, po prostu zapamiętuję to.
Mówimy o, o tej technice, o tym, że trzeba to, to rozwijać, że to jest jakiś proces. E, i, i, ale jak myślisz, czy, czy, czy osoba, która dyryguje orkiestrą, kieruje orkiestrą, powinna kiedyś w tej orkiestrze zagrać? Na tym przysłowiowym trójkącie, czy, żeby być po prostu częścią e, też od tego środka, bo to jest trochę zawsze inaczej, nie? Ja sama wiem, często to jest stresujące, trzeba coś zagrać samemu, ktoś coś sfałszujesz, wszyscy to słyszą, nie? E, jakby e, ostatecznie orkiestra ma inne zawsze trochę zdanie niż, niż dyrygent, chociaż ty, jak powiedziałaś, starasz się ten kontakt złapać, ale czy dyrygent powinien był kiedyś w tej orkiestrze spróbować zagrać?
Mhm. Myślę, że tak. Myślę, że koniecznie powinien spróbować. Ja też próbowałam i dzięki temu <clears throat> mam większe zrozumienie dla ludzi, z którymi pracuję i w ogóle mam takie podejście, że jestem tym samym elementem, co muzycy orkiestrowi, że jestem na tym samym poziomie, co oni, że nie jestem wyżej od nich, że jestem jakimś tyranem, tylko razem tworzymy zespół.
Mhm.
To jakby wynika z tego, że jestem kobietą, z tego, jaką mam osobowość.
Mhm.
Lubię współtworzyć coś, także chcę być razem jednym zespołem, więc skoro chcę z kimś tworzyć zespół, to staram się rozumieć te wszystkie osoby. Więc y, miałam okazję też grać w orkiestrze kameralnej i symfonicznej, na przykład w, nawet w szkole muzycznej drugiego stopnia albo na jakichś projektach podczas studiów.
Bo na skrzypcach grałaś, tak?
Tak, tak, na skrzypcach i y, starałam się w różnych zespołach po prostu grać na tym instrumencie i myślę, że to mi bardzo pomogło, bo rozumiem tych ludzi, którzy siedzą przede mną i mogę po prostu komunikować się z nimi w łatwiejszy sposób i kierować do nich uwagi w sposób zrozumiały dla nich.
Mhm, mhm.
<laughs> Też miałam okazję śpiewać w chórze <clears throat> czterysta czterdzieści jeden herców, super.
Mhm.
Ania Wilczewska prowadzi ten chór i też dzięki niej bardzo dużo dowiedziałam się o tym, jak funkcjonują chóry, jak można się tam odnaleźć jako śpiewak, jako chórzysta.
Mhm.
I też te wszystkie doświadczenia doprowadziły mnie do tego, gdzie jestem <clears throat> i bardzo się z tego cieszę, że mogę czerpać z tych doświadczeń.
Ekstra. Jak na przykład przed orkiestrą, to często jest tak, że wszyscy może coś tam rozgrzewają, nie? Jest wielki harmider. Czy dyrygenci się jakoś rozgrzewają? Czy ty się jakoś rozgrzewasz? Czy masz jakąś taką te swoje przysłowiowe długie dźwięki?
<laughs> Moja rozgrzewka jest krótka. <clears throat> Najważniejsze dla mnie jest to, żeby złapać koncentrację po prostu, więc staram się oddychać. Robię faktycznie te długie wdechy i dłuższe jeszcze wydechy.
Przechadzam się zazwyczaj korytarzem, mm, albo wychodzę sobie na zewnątrz, żeby pooddychać świeżym powietrzem, jeżeli jest dostępne. <laughs> I mm, staram się rozciągnąć tego dnia rano. Y, Robię sobie jakieś ćwiczenia takie po prostu rozciągające, więc staram się, to, y, staram się, żeby to ciało było jak najbardziej luźne i żeby mi się plecy nie spinały, ani ramiona nie unosiły niepotrzebnie, więc staram się je tak po prostu rozciągnąć.
Czyli to jest twój aparat, prawda? To jest, to jest twoje ciało, to musi mówić, każdy, każdy cal twojego ciała musi opowiadać, bo czasami jest tak nawet, że się gra i ten wzrok, nie?
Tak. Tak.
To już jest, że wchodzisz za chwilę, już zaraz coś, coś się dzieje, że gdzieś jest ta komunikacja i faktycznie wspaniale się gra, jeżeli, jeżeli można złapać ten kontakt z, z dyrygentem.
Tak.
On nie jest jakiś unoszący się na chmurze, prawda? Wielki y, wybawiciel orkiestry przyszedł i zrobił z niej tam y, bohaterów, y, tylko właśnie to jest bardzo fajne, kiedy możemy, y, kiedy możemy czuć y, te, to, ten kontakt. Y, z-, zostając jeszcze przy tej rozgrzewce i przy tym, że to ciało pracuje, czy dyrygenci są narażeni na jakieś kontuzje?
Możliwe. Ja nie miałam <clears throat> chyba kontuzji, ale znajomi mieli problemy z nadgarstkami na przykład, albo z ramionami, albo mieli tutaj mm, naderwane mięśnie na przykład. Czasami się zdarzało, że
No tak, bo to jest też stres, jakieś spięcie, napięcie.
tak, tak, tak.
Mhm.
Jednak długo, y, przez długi czas można używać tych dłoni, na przykład dyrygując trzygodzinny spektakl operowy, można naprawdę się zmęczyć, więc zdarzały się wśród znajomych takie y, wypadki. Ja chyba nie miałam takich problemów. Czasami bolały mnie bardzo plecy, bo zawsze <laughs> prowadzę próby na stojąco, bo się tak ekscytuję wszystkim, że nie potrafię usiąść, <laughs> więc później dopiero wracam po tych czterech godzinach próby i czuję te plecy <laughs> bolące, ale ogólnie mm, szybko ten ból mija i nie ma problemu.
Mhm. Mhm. Powiedziałaś spektakl operowy, czasami są koncerty jakieś z solistą. Dyrygent różne fo-, różnymi formami, prawda, też dyryguje i w różny sposób się trzeba do tego, prawda, przygotować.
Tak.
Czym ty lubisz najbardziej dyrygować?
Mhm. Ja lubię wszystkim dyrygować. Na razie jestem na takim etapie zbierania doświadczeń, więc lubię operetki, lubię opery, lubię muzykę współczesną, kameralną, symfoniczną. Każdą epokę staram się dotknąć.
Wszystko, co się da.
Tak, staram się wszystkiego dotknąć. Chyba najmniej, hmm, chyba najmniej doświadczenia mam z muzyką barokową, tak mi się wydaje, że mm, ta stylistyka jest mi odległa, ale to nie oznacza, że zupełnie rezygnuję z tego.
Mhm.
Mam nadzieję, że jeszcze mnie spotka ta przygoda poznania tej muzyki.
Mhm.
Najbardziej lubię współczesną i, i faktycznie, tak jak mówisz, muzyka na przykład operowa jest zupełnie inna, wymaga innego przygotowania. Czyli trzeba sobie wyobrazić, trzeba wiedzieć, jak działają, jak działa głos ludzki, jak pracują wokaliści, ile czasu potrzebują na zaśpiewanie jakiejś arii, gdzie potrzebują oddech wziąć. I wtedy ja muszę też to wszystko przemyśleć i nauczyć się najlepiej tej partii i tak jak ja bym miała zaśpiewać ten spektakl. I wtedy pod tę partię solową Układam sobie cały plan, który jest w orkiestrze rozpisany na tych wszystkich instrumentach.
Rozmawiamy sobie tutaj o całej tej sztuce wykonawczej, o tym, że to jest ogrom pracy, ale trochę też o przyjemnościach. I mówiąc o przyjemnościach, co Ci najwięcej sprawia tej frajdy i jakie utwory, jakimi utworami najbardziej lubisz dyrygować?
Hmm. Chyba największą frajdę sprawiały mi utwory z dwudziestego wieku. Kocham muzykę Igora Strawińskiego, Beli Bartoka.
Mhm.
Te utwory powodują, że po prostu moja dusza się ożywia. Ta muzyka jest ukryta w dźwiękach, które wydają się skomplikowane, ale kiedy już się rozszyfruje tą muzykę nową, nowszą, to wtedy otwiera się całkiem coś innego, jakaś nowa przestrzeń. I ta muzyka nagle staje się bardzo kolorowa, wielobarwna, wieloznaczeniowa i to po prostu uwielbiam w niej najbardziej.
Mhm.
Także Igora Strawińskiego, na przykład Ognisty Ptak miałam okazję dyrygować w Filharmonii Gorzowskiej podczas programu Dyrygent Rezydent, więc to była dla mnie ogromna frajda.
Mhm.
Co jeszcze lubię? Lubię operę.
Mhm.
Miałam niewiele niestety okazji, ale y, mogłam dyrygować Toskę Pucciniego, przynajmniej we fragmentach, i pamiętam, że miałam fantastyczne wrażenia z tej muzyki, bo współpraca z wokalistami też jest dla mnie taka ożywiająca.
Mhm.
Może dlatego, że ten głos ludzki y, jakoś tak...
Albo że za każdym razem trochę inaczej.
Tak, tak, też to lubię.
<laughs>
<laughs> Lubię dreszczyk emocji. <laughs>
Ekstra. Jeżeli jesteśmy o tych przyjem- przy tych przyjemnościach, czy jest jakiś taki występ, który wspomi- wspominasz, wiesz, wręcz mistycznie chciałabyś do niego wracać dniami i nocami?
Mm. Miałam kilka y, super koncertów. Ogólnie większość bardzo mi się podobała, ponieważ ja po prostu kocham dyrygować i kocham być w tej muzyce. To jest dla mnie trochę jak, jak bycie w filmie, nie wiem, jakimś, jak w, trochę we śnie.
Mhm. Bo jest akcja, prawda? Trzeba reagować nagle, ktoś gdzieś tu nie wejdzie, wejdzie, coś tam.
Mhm. Tak, tak.
Mhm.
Gdzieś tutaj współtworzę tą muzykę i to jest zawsze piękne. Natomiast chyba najlepszy koncert to był mój dyplom licencjacki. Bardzo mi się podobał. Dyrygowałam wtedy historię żołnierza Strawińskiego.
Ja byłam na tym.
Ale super. <laughs> Dziękuję za przyjście.
<laughs> Pamiętam to, to naprawdę było wspaniałe.
Ale super, dziękuję.
Mhm. <laughs>
Cieszę się, że Ci się podobało. I lubię też y, wszystkie koncerty, które dyrygowałam w Filharmonii Gorzowskiej. Tam po prostu jest super orkiestra, jest cudowna sala, w której ten dźwięk się pięknie rozprowadza, więc zawsze mam ogromną przyjemność z tego grania. Lubię też y, koncerty, które grałam z Sea Orchestra, taką orkiestrą, y, którą założyłam z moją koleżanką Alisą. I y, koncerty z tą orkiestrą też były super. Tam była muzyka filmowa, y, No właśnie taka bardziej rozrywkowa i to mi się też bardzo podobało, także
Widzę, że po prostu jakieby tutaj ci roślinki nie dać, to jest z tego frajda i coś tutaj fajnego wyrośnie. E, powiedziałaś jeszcze o sali, tak sobie myślę, że często jest tak, że dyrygent musi się też uporać z tymi akustycznymi e, sprawami. No muzycy sobie grają, to się okazuje, że jest pogłos, że to wraca, przychodzi i tutaj trzeba jakoś to wszystko połączyć.
tak. Tak, miałam też taką sytuację niedawno, y, bo dyrygowałam koncert w e, Archikatedrze w Brukseli i ten y, kościół był po prostu bardzo długi, bardzo wysoki, podobny troszeczkę akustycznie do Bazyliki Mariackiej, naszej gdańskiej i y, tam musiałam faktycznie dobrać trochę wolniejsze tempa, żeby ten dźwięk faktycznie mógł sobie popłynąć.
Mhm, mhm.
<laughs> Więc to masz rację, że zawsze trzeba też przewidzieć te akustyczne sprawy i czasami warto przyjść sobie wcześniej, przed pierwszą próbą, jeżeli się nie grało w tej sali i zobaczyć, jak jest, czy ten sufit jest wysoko, czy nisko.
I co, co robić z dźwiękiem?
Tak, tak. Coś tam pokrzyczeć sobie, <laughs> sprawdzić, jak idzie.
<laughs> Boże. Uhu.
<laughs> A ja chciałam Ciebie zapytać, jak, jakie masz wspomnienia, wrażenia z grania w orkiestrze i jacy dyrygenci na przykład dla Ciebie byli właśnie tacy, którzy wpłynęli na Ciebie pozytywnie albo negatywnie?
To dziękuję Ci za to pytanie. Ona, ona jest w mojej głowie bardzo na granicy, bo nie wiem, ile mogę powiedzieć, <laughs> ale myślę sobie tak, że na pewno każdy dyrygent ma wpływ na muzyków. Albo na przykład robi coś takiego, że potem ty się zawsze stresujesz, że grasz, że masz wejście, wyjście, jakieś solo, bo nagranie na fagocie jest takie, że albo cię słychać, no albo robisz faktycznie gdzieś to tło, nie wiem, tam z waltorniami, czy gdzieś te akordy się stawia, co też jest często stresujące, bo musisz wytrzymać, to musi brzmieć, to musi stroić.
Mm. Mm.
Ale to, co ja zauważyłam w ogóle grając po prostu w orkiestrze, to że każdy dyrygent nadaje trochę inny charakter utworowi, o tym, o tym, o czym ty mówiłaś, i też daje inną atmosferę. Taką, że albo ty grasz, bo chcesz i masz przyjemność, albo ty grasz, bo się boisz, że dostaniesz ochrzan, brzydko mówiąc.
Mhm.
<laughs> Nie? I, i często, i często jednak, yy, może nie częściej, yy, ale <laughs> też mi ciężko tak powiedzieć, żeby to mądrze powiedzieć, ale chodzi mi o to, że ja się spotykałam z różnymi dyrygentami, tacy, którzy wzbudzali we mnie dosyć sporo stresu. Ja raczej jestem taką osobą, która może to w żarcik by chciała obrócić, ale było tak w mojej karierze akademickiej, że się stresowałam albo często musiałam grać coś sama, bo coś tam, wiesz, przy wszystkich poprawiać błędy i tak dalej.
Mhm. Mhm. Straszne.
I mi brakowało czasami takich uwag, które byłyby po prostu merytoryczne, a nie upokarzały. Ale też spotykałam się ze wspaniałymi dyrygentami, którzy mnie inspirowali, którzy mnie zachęcali do tego, żeby zagrać coś pięknie, żeby zagrać coś ładnie. Dzisiaj bym na pewno też inaczej grała w orkiestrze niż na przykład na akademii, bo tam był jeszcze ten taki, ta atmosfera trochę takiego stresu, że ktoś cię ocenia, że no taka niepisana, o ten to zagrał, albo bo gdzieś tam każdemu jakoś na tym zależało też w swój inny sposób.
Mhm.
Ale to, czego ja się nauczyłam o, o pracy w orkiestrze, że, że faktycznie dyrygent ma ogromny wpływ na, na atmosferę przede wszystkim, bo jeszcze muzycy w miarę jak są dojrzali, to jakoś tam, nawet jak dyrygent tam coś wymacha nie tak, to i wejdą i, i zagrają, ale ta atmosfera pracy to jest bardzo ważne, żeby wszyscy się czuli tak uszanowani i to, co mówię, żeby, żeby wiedzieć, że po prostu to są ludzie, którzy grają, którzy też wspólnie coś razem tworzymy. Z nazwiskami nie będę mówić.
<laughs> Okej.
<laughs> Jedyne, co mogę powiedzieć, że, że z tobą miałam możliwość współpracy tylko na takich kursach i było bardzo, bardzo fajnie i to, o czym mówisz, to faktycznie było czuć, że, że była, była ten dreszczyk może nie emocji, bo ktoś pomyśli, <laughs> ale, ale było na pewno bardzo fajnie i, i dla mnie chyba to jest takie, tego ja się nauczyłam, że po prostu komunikacja, nie?
Mhm.
To jest też klucz do sukcesu w ogóle w zespołach w graniu.
Super. To jest bardzo ważne, co powiedziałaś i też Ci dziękuję za to, bo ja się uczę też właśnie od ludzi. Mm, uczę się budować siebie jako dyrygenta właśnie dzięki temu, co mówią inni, co czują inni. Także super wypowiedź, dziękuję Ci.
Ja też Ci dziękuję. Takim miłym akcentem kończymy. E, dziękuję Ci i też mam taki wnios- wnioseczek, że, że dyrygent to jest taka osoba oczy i uszy szeroko otwarte i też serce.
Tak.
Serce nastawione na, na innych ludzi, empatia i, i technika, talent, muzyka, sztuka, wszystko co się da, wrzucone do jednego wora i na, do, do shakera i wychodzi pyszne smoothie, więc <laughs> dziękuję Ci za to danie. Było mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.